To akcja, którą w Łukowie zapoczątkowała właśnie Urszula Bancerz, przewodnicząca Rady Miasta.
Akcja rozpoczęła się w ubiegłym roku. Zatacza coraz szersze kręgi, coraz więcej osób, również znanych tych z telewizji, wspiera tę akcję. Ostatnio, będąc w Warszawie, miałam okazję włączyć się właśnie z państwem Lewandowskimi do tej akcji. I właśnie tak sobie pomyślałam, że dobrze by było również tą akcję rozpropagować w naszym mieście, ale i nie tylko.
I dzisiaj do naszego miasta na Pani zaproszenie przyjeżdża minister sportu.
Na moje zaproszenie i pana posła Cezarego Kucharskiego.
Rzeczywiście ta akcja Stop zwolnieniom z WF-u, im więcej będzie miała promotorów, czy ambasadorów, czy chętnych wspierania ją, to będzie odnosiła swój efekt, bo już radni, posłowie, gwiazdy sportowe, celebryci włączają się w tę akcję. Dzisiaj też byłem w takim programie, gdzie włącza się w tę akcję TVN z Alą Rylik, także dużo rzeczy się dobrych dzieje wokół tej akcji i mam nadzieję, że powolutku, powolutku skutki będą przez nas oczekiwane, czyli odstępowanie przez dzieciaków od ucieczek od lekcji WF-u i że lekcja WF-u będzie tym magnesem, na którą warto przyjść. Jak zrobiliśmy badanie, to okazuje się, że największe problemy z uczestnictwem dzieci na lekcjach WF-u jest w dużych miastach, a w małych ośrodkach ten problem jest mniejszy lub nawet nie istnieje. A małe miasteczka wbrew pozorom rozwijają się bardziej dynamicznie, bo bardziej widoczne są zmiany w nich, które następują dosyć szybko, a ostatnie kilka lat, ostatnie 7-8 lat to był ten lat szczególnego rozkwitu takich miast, takiej wielkości jak Łuków. Ja Łuków znam, bo ja pochodzę z Lubelszczyzny, także tutaj bywałem, tutaj miałem rodzinę, także wiem, jak on się zmienił od tamtych czasów, kiedy ja tutaj bywałem dużo, dużo wcześniej.
Myślę, że w naszym mieście i tak dużo się dzieje i tak naprawdę sport miejski, mimo że ma braki, jeżeli chodzi o infrastrukturę, a tutaj wspomnę o tym, że brakuje nam takiego obiektu miejskiego sportowego, to sobie świetnie radzi. Myślę, że do tego są świetnie wykorzystywane orliki i te hale, które są przy szkołach miejskich. No cóż, zapraszam, zachęcam. Myślę, że jakąś akcję jeszcze niejedną wymyślimy propagującą stop zwolnieniom z WF-u.
No, infrastruktura zawsze jest potrzebna, ale chciałem tylko zauważyć, że w ostatnich 7 latach wydaliśmy na rozbudowę infrastruktury sportowej i przebudowę ponad 10 miliardów złotych z obszaru finansów publicznych. Historycznie nigdy to się nie zdarzyło, bo gdyby zliczyć te pieniądze, które zostały wydane po II wojnie światowej, to i tak by nie dorównały tym pieniądzom, które wydajemy na infrastrukturę dzisiaj i to jest rocznie około 600 milionów na przebudowę bazy sportowej. Dwa wielkie programy, chociażby ten Orlik 2012, 2600 zespołów boiskowych w całej Polsce. U Was też pamiętam, jeden z pierwszych powstawał, byłem nawet na wbiciu łopaty przy tej budowie. To była jedna z pierwszych wizyt pana premiera Tuska z okazji rozpoczęcia projektu Orlik 2012. No hala, jeżeli jest taka potrzeba, no to musi określić ją samorząd, zgłosić do nas, a my w takich inwestycjach chętnie pomożemy.
O planach budowy nowej hali minister Andrzej Biernat rozmawiał na spotkaniu z wicestarostą Krzysztofem Tymoszukiem, kandydatem na burmistrza Łukowa. Pomysł na zagospodarowanie terenu nad Krzną Krzysztof Tymoszuk ma już od dawna.
Jak Państwo wiecie, byłem burmistrzem do roku 2002. Około roku 2000 zaprosił mnie tutaj pan doktor Pasik. Przeprowadził wzdłuż rzeki Krzny i podzielił się swoim pomysłem na zagospodarowanie tego terenu. Po obu stronach miały znajdować się tereny sportowo-rekreacyjne, wypoczynkowe, takie łukowskie centrum, gdzie można byłoby sobie w niedzielę z rodziną spokojnie spędzić.
Łukowskie planty.
Łukowskie planty, pan minister świetnie podpowiedział. Wtedy oczywiście nie było nas na to stać, bo Łuków był zupełnie innym miastem. Nie było wody, kanalizacji, nie było oczyszczalni ścieków, wysypiska śmieci, więc hierarchia celów była troszeczkę inna, ale pomysł we mnie siedział, bo to był dobry pomysł i postanowiliśmy właśnie wyjść w tej kampanii z taką propozycją poszerzoną o budowę hali widowiskowo-sportowej.
Ministerstwo Sportu dofinansowuje inwestycje infrastrukturalne i tutaj nie ma żadnych problemów, żeby taką halę zrealizować także w Łukowie, ale zawsze pierwszy krok należy do samorządu, do właściciela gruntu i do tego animatora tego życia sportowego w mieście. Jeżeli pojawi się taka propozycja, a rozumiem, że nasz kandydat na burmistrza ma taką wizję, żeby z takim planem wystartować, no to przy dobrych, sprzyjających wiatrach połowę kosztów Ministerstwo Sportu jest w stanie sfinansować.
Pomysł myślę, że bardzo dobry. Żeby go zrealizować, trzeba wygrać wybory, a pani Urszula Bancerz potrzebna byłaby nam w sejmiku po to, żeby pomagać zdobywać pieniądze. Część już mamy, bo pan minister powiedział, zresztą zaprosiłem na przecinanie wstęgi. Myślę, że marzenie z roku 2000 zostanie wkrótce zrealizowane.